Witajcie, witajcie, wydarzył się Gamescom. Nie była to najbardziej ekscytująca konferencja świata, mówię o Open Night Live, która otworzyła cały Gamescom, ale pomogła mi uświadomić sobie dwie ważne rzeczy i chciałbym wam o tym opowiedzieć. Pierwsza jest taka, że gry o wspinaniu się na góry to są naprawdę piękne rzeczy. Już nie wspominając o tym, jak to robił God of War, ten z PlayStation 4, który odnawiał historię Kratosa, tam się przecież szło na górę. Lata wcześniej to samo robiło Journey, niedawno robiło to Jusant, też świetna wspinaczka na górę, bardzo polecam każdemu. Oczywiście wielkim przebojem Nintendo było też Breath of the Wild, gdzie było wspinanie się na wszystko, ale też głównie na góry i w bardzo podobny sposób robiło to też Shadow of the Colossus, z którego Zelda śmiało czerpała. Tam się akurat w Colossus się wspinało na góry, które się ruszały, były wielkimi kolosami, ale to też była piękna gra. Obecnie gram sobie w Natsumon, gdzie wspinaczka na górę też jest takim ważnym elementem całości. To są wakacje takiego małego chłopca, 10-letniego w małym miasteczku. I on się wspina na rzeczy. I ta wspinaczka, nieważne czy jest pokazana właśnie w ten taki sielankowy sposób, czy w bardziej przygodowy z tej Zeldy, Kolosów, czy z God of War'a, zawsze jest jakaś magia we wspinaniu się na górę. Zresztą tak samo jak w życiu. Jeżeli lubicie chodzić po górach, to na pewno rozumiecie ten charakterystyczny vibe, to uczucie, które towarzyszy, kiedy jest się tam wysoko i jest się odciętym od swojej codzienności. Trochę mnie olśniło w tym momencie, jak bardzo gry wideo też to robią. Zresztą Shiren the Wanderer, ten pierwszy, on jest praktycznie cały w górach, gdzie się szuka Złotego Miasta. Jaka to jest gra i ile tracą kolejne części przez to, że nie są w górach. Ale przechodząc do meritum, mówię o tym, ponieważ przyszło mi to na myśl, kiedy obejrzałem pokaz Herdling, czyli gry, w której się klepie w zad magiczne bydło. To bydło zmienia się w stado, stado trzeba zaprowadzić na szczyt góry. Wygląda to przepięknie. I nie spodziewam się, żeby było jakoś mega odkrywcze, ale sam ten konspekt, że mam jakąś grupę postaci, za które odpowiadam, tutaj to będzie to bydło, i będę je prowadził przez tą krętą ścieżkę pełną wyzwań, nie jest ciekawe, ale kiedy doda się do tego górę na horyzoncie, na którą trzeba się wspinać, to to wszystko nabiera zupełnie innego vibe'u, bardzo ciekawego vibe'u. Mam wrażenie, że opiekowanie się tymi krówskami to będzie świetna zabawa i że ta gra da mi poczucie przygody, czyli coś, o co walczy tyle innych tytułów, żeby mi wmówić, że jestem na przygodzie, a tu się udało zrobić to całe journey bez wielkiego napinania się na to. Jest to świetne, jeżeli przez sam trailer gra potrafi coś takiego zrobić, zaprezentować, pokazać, sprawić, że ktoś to poczuje. Więc jako ktoś, kto raczej się nie jara grami indie, tymi mniejszymi grami, jestem sam przed sobą zdziwiony, że akurat Herdling tak do mnie trafiło.
Ale to dobrze, bardzo się cieszę, że był na Gamescomie chociaż jeden tytuł, który w ten sposób do mnie trafił i pozwolił mi trochę pomyśleć o tym, czemu akurat on mi się spodobał i wyszło, że chodzi o tę górę. A tak na marginesie gry o zjeżdżaniu z góry są nawet jeszcze lepsze. Jeżeli pamiętacie SSX, to wiecie, co mówię. SSX 3 jest wciąż niezapomniane i nie wiem, gdzie mnie ten wniosek może zaprowadzić, bo już SSX pewnie do nas nigdy nie wróci. Ale skoro już wspominamy, no to przejdźmy do Fumito Uedy, człowieka, który stworzył ICO, Shadow of the Colossus, The Last Guardian. To jest niesamowite, jak sobie zdamy sprawę z tego, ile gier przez tyle lat inspiruje się jego rzeczami, inspiruje się jego dziełami, inspiruje się tym, co zrobił ten człowiek, mimo iż dla mainstreamu, dla powszechnego odbiorcy, odbiorcy masowego, on w ogóle nie istnieje. W ogóle jakie to jest wspaniałe, że był taki czas w branży, kiedy niszowy artysta, którego nie interesują w ogóle wysokobudżetowe gry i wielkie zyski, może dostać studio, które będzie prowadzić i robi to mimo iż nigdy wcześniej tego nie robił, i Sony mu daje pieniądze, żeby doprowadzić do końca taki projekt jak ICO. I jest to gra, z której od ponad 20 lat wszystkie inne gry starają się podpatrzeć dynamikę budowania relacji między dwoma postaciami. To tam chłopiec z rogami chwytał za rękę, ty graczu jako przycisk, trzymając przycisk, trzymałeś za rękę magiczną dziewczynę Yordę i wspólnie przemierzaliście przez groźne korytarze wielkiego zamczyska. Tam było w punkt zrobione wszystko to, co teraz starają się robić te wszystkie małe indyki, które nie opowiadają żadnej opowieści słowami, tylko starają się grać obrazem. Mają nieme postaci, malutkie postaci w wielkiej przestrzeni, które nie wiedzą, co robić. Ico był prekursorem tego wszystkiego, ale robił to z naprawdę piękną poetyką gigantycznego zamku, wielkich kontrastów, jeżeli chodzi o samą grę światłem. Kiedy tam się pojawiała zieleń, była tak żywa, że wyglądała, jakby chciała cię ukąsić. I nie były to zwykłe, nudne misje eskortowe, ale to, że dwie postaci przez całą grę tak blisko siebie przebywały i ty sterowałeś tylko jedną, to jest coś, co się zmieniło w trend kilka lat później, a potem jeszcze mocniej wybuchło. Przecież to nawet trafiło do God of War'a, o którym już tu wspominałem. Co lepsze, bez Fumito Uedy nie byłoby Demon Soulsów. Miyazaki sam przyznaje, że nie był zainteresowany pracą w game devie, ale dopiero wtedy się tym zainteresował, kiedy kupił PlayStation 2 i przeszedł ICO. To właśnie była ta gra, która uświadomiła mu, że można robić gry inaczej, że to nie musi być skakanie i strzelanie, że to nie musi być ciągłe naliczanie punktów, że to może być coś więcej. Jest to, zresztą to wielkie zamczysko z ICO widać w Demon Soulsach. Więc Ueda nie dość, że zaproponował całej branży to, żeby dwie postaci ze sobą współpracowały, żeby się opiekować jakąś postacią, bo to było sednem ICO, opieka nad Yordą, to jeszcze zainspirował inną osobę, która stworzyła cały gatunek Souls-like'ów, niby zupełnie inny, Ale nie mógłby się narodzić, gdyby nie było tego wielkiego podziwu dla dzieła Uedy i nie było tej wielkiej miłości do robienia gier wideo w inny sposób niż tak, żeby sprzedawać kolejne marki, żeby kolejne banery mogły się ukazywać w Fortnite. I to by mogło wystarczyć, ale Ueda potem zrobił Shadow of the Colossus, czyli tytuł, który się skupiał na wspinaczce, czy to było na góry, czy też właśnie na te kolosy, pokonywanie wielkich, mitycznych bóstw, wspinając się na nie i zadając im śmiertelny cios mieczem w tył potylicy, w fontannie czarnej krwi, było tak smutne, tak dojmujące, tak przerażające. Ta gra o czymś mówiła, ona coś obracała do góry nogami, całe to myślenie o grach wideo, o grach akcji i przy okazji robiła to także niemal bez słów i jeszcze potrafiła wprowadzić nową mechanikę. To całe wspinanie się, zarządzanie staminą postaci, to też było zignorowane przez branżę przez wiele lat, przez 12 lat praktycznie. Aż w 2017 wyszło Breath of the Wild, gdzie Nintendo, no gdyby postawić tę grę obok siebie, no to sama wspinaczka jest niemal bliźniaczo podobna. Ale Nintendo wrzuciło ją w inny świat, w otwarty świat, w świat akcji i przygody, takiej bardziej bezpośredniej, ale też pełnej tych samych odkryć, tych samych nieoczywistych wskazówek, jakie były w grze Uedy. I nagle cały świat zwariował, cały świat myśli, jak to jest zrobić teraz gry ze wspinaczką, przecież my tego nie umiemy robić. Wszystkie gry open world robiły po prostu ściany ze skał i koniec, nie można było się tam wdrapać, nie można się wdrapać na drzewo. A Zelda Breath of the Wild jako tytuł, który umożliwia wspinaczkę na wszystko, zmienia całkowicie oczekiwania względem gier z otwartym światem. Ale czy mogłoby to zrobić, gdyby nie było wcześniej Shadow of the Colossus? Bardzo możliwe, że Nintendo i tak by wpadło na ten pomysł, ale już w tym momencie historia jest zapisana w ten sposób, że pierwszy był Ueda. Pierwszy on to zrobił tak naprawdę interaktywnie w dużym świecie z bohaterem, który po nim krąży, ma miecz i musi walczyć z bestiami. Nikt inny tego nie robił przez tyle lat, ponieważ to było zbyt trudne do implementacji. Aż w końcu Link, który już nie był w zielonym kubraczku, tylko w niebieskim, też poszedł w tę stronę. I znowu, gdyby tego było za mało, Fumito Ueda potem stworzył The Last Guardian, które wracało do tematu opieki nad jakimś stworem, tylko tutaj była ta opieka w obie strony. Trico, wielka bestia, taki gryf, z jakim mamy tam do czynienia, jest przecież naszym strażnikiem w pewnym sensie. Ale przede wszystkim jest zwierzakiem. I tutaj nie będę nawet wymieniał, zobaczcie sobie, ile indyków jest teraz o tym, że komuś towarzyszy jakieś zwierzę. I znowu patrzę na Herdling. I owszem, można mówić, że już były wcześniej gry, które mogły w jakiś sposób do tego nawiązywać, robić mechanikę, eksperymentować z tym, że zwierzę towarzyszy bohaterowi, Ale nigdy nie wyglądało to tak jak w The Last Guardian i nie było nastawione na to, żeby wywoływać konkretne uczucia, żeby ta współpraca była czymś więcej niż tylko narzędziem, żeby to zwierzę nie było tylko czymś, co wykonuje akcję, kiedy naciśniemy przycisk. A właśnie tym teraz starają się być indyki i kolejne także większe gry, ale to wszystko wychodzi po The Last Guardian, po tym jak Fumito Ueda dowiózł swój projekt w wielkich bólach. Co by było, gdyby on to zrobił na PlayStation 3, a nie po tylu latach na PlayStation 4? To by dopiero było rewolucyjne, ale już od pierwszych trailerów każdy wiedział, co on ma na myśli, jaki on ma pomysł. Już wtedy można było to podglądać. I podczas tych moich wszystkich zachwytów wiem, że studio Uedy wciąż istnieje i może zrobić jakiś tytuł, ale zaszedłem tutaj tak daleko od tego Gamescomu, że muszę na niego wrócić, ponieważ pojawiła się tam inna wybitna postać. Peter Molyneux. Jakim on jest uroczym starszym panem. On po prostu tam przyszedł ze swoim brytyjskim akcentem i jak gdyby nigdy nic, przyznał się, że sam nie wie, co robił, kiedy robił gry na iOS-a, kiedy <laughs> robił gry na platformy mobilne.
Right, so after messing around on mobile, what the hell was I doing? I thought to myself, I need to come home. I
To jest jeden z tytanów branży, on ją rewolucjonizował, on ją tworzył, on był na jej początku. I tak jak Populusem, Black and White czy Fable starał się ciągle wprowadzać coś nowego, tak samo był wymarzonym celem dla dziennikarzy. Jemu wystarczyło podsunąć mikrofon i on mówił, co mu ślina na język przyniesie, wszystkie swoje pomysły wyśpiewywał, tylko dlatego, że on tak kochał gry, on tak bardzo chciał zrobić grę, która zawiera wszystkie jego pomysły, że potem nazywano go kłamcą, ponieważ obiecywał rzeczy, których nie było w pełnym produkcie. I było to zarówno zabawne, jak i prawdziwe, ale też w pewien sposób nieuczciwe, bo wykorzystywano entuzjazm człowieka, który kocha gry wideo. I tutaj na scenie też dostał mikrofon, też mógł pokazywać. No cóż to był za comeback. Ja bardzo uwielbiam tego człowieka. Pan Molyneux jest świetnym gościem. Bardzo bym chciał, żeby ciągle robił Fable, ale wrócił z Masters of Albion. I jakby tej całej pokraczności było mało, to ta jego gra znowu wygląda właśnie jak taki pokraczny RTS, pokraczny Populus. Tytuł, który jest niby o zbieraniu zasobów i wykorzystywaniu ich, ale pełen dziwnych, dziwacznych pomysłów, na których nikt inny by się nie skupiał, tylko pan Molyneux. I na domiar złego czy dobrego na samym środku ekranu lata ręka białego człowieka, <laughs> którą każda inna gra by zmieniła na kursor albo wsadziła w białe rękawiczki. A pan Peter w ogóle nie widzi, że tam gdzieś jest problem, że ktoś w ogóle walczy o to, żeby były wszystkie kolory rąk, a on wsadził tego biednego białego człowieka, który ma za wszystko przepraszać. I kiedy on o tym wszystkim mówi i jest zadowolony, ja też byłem zadowolony. To jest magia, tak bardzo się cieszyłem, że wyszedł człowiek z krwi i kości, opowiadał o tym, co robi i był naprawdę tym ucieszony.
Dostałem tyle dobrych emocji z gry, którą praktycznie nie jestem zainteresowany, że to też jest warte podkreślenia. A potem Molyneux bezwstydnie pokazał, że w tej grze jest mechanika, która sprawia, że kiedy dzień się kończy, kończy się też warstwa RTS-owa i można po prostu wyjść za płot tej swojej twierdzy i machać wielką maczugą w potwory, biegać koło jakichś fatalnych drzew, wyprawiać różne cuda i to wszystko wyglądało jak prototyp gry z PlayStation 2. A on był z tego zadowolony. I wiecie co, ja byłem z nim zadowolony, to jest bardzo cenna lekcja. Najcenniejsza na Gamescomie. Skoro Peter Molyneux mógł być zadowolony z tej maczugi, z tego biegania <laughs> poza miastem swojej gry RTS, to my też bądźmy zadowoleni z tego, co robimy. To była bardzo cenna lekcja samoakceptacji i miłości własnej. Wspierajmy się, nie bądźmy dla siebie tacy surowi. Może to bieganie z maczugą wygląda, jakby było 25 lat temu prototypowane. Może nawet nie będzie zbyt fajne, ale pan Molyneux chciał to mieć w grze, zrobił tak, jak potrafił i tak ma zostać. I może znajdą się osoby, którym też się to spodoba i one myślą tak jak on i wszyscy będą zadowoleni. Polecam brać z tego przykład, być z siebie bardziej zadowolonym, cieszyć się tym, co się robi. Dzięki, cześć, na razie.
Wow.
He's back!
<laughs>